Siemanko, witajcie moi drodzy. Na chwilę za nie mówiłem. Mnie tutaj żona ostrzegła, żebym ominął gówno. Także muszę od czasu do czasu tutaj lukać i na kamerę, i na chodnik przed sobą. Bo jak wiecie, jesteśmy w Albanii. Witam Was jeszcze raz z Albanii. A w Albanii, no niestety jest sporo syfu. Aktualnie jesteśmy w mieście Durres, znanym kurorcie, który znajduje się w pobliżu Tirany. Podejdziemy na plażę. Na pewno pokażę Wam kilka ujęć z tego miasta. Durres przede wszystkim kojarzy się z kurortem, z wakacjami, z plażą, ale musicie wiedzieć, że jest to jedno z najstarszych miast w Albanii. Troszeczkę później opowiem o historii tego miasta, ale jest tu m.in. amfiteatr rzymski, wieża wenecka. Także w tym kurorcie jest też coś do zwiedzania. Dobrze, że troszeczkę dalej zostawiliśmy samochód. Tutaj widzę już korki, ciężko byłoby wjechać. Ciężko byłoby znaleźć miejsce parkingowe, a później ciężko byłoby wyjechać. Także wolimy trochę pospacerować. Może na coś ciekawego trafimy w tym mieście, idąc tak na spontanie. No tutaj tak się zaczyna trochę fajnie robić. Nie wiem, czy to już wchodzimy na to stare miasto. No to już taka fajna, przyjemna uliczka z palmami. Z tej strony nawet z taką ciekawą zabudową. Z drugiej to tak niekoniecznie, chociaż obok jest też fajny hotel Ambasador.
Takie płytki, jakby człowiek wszedł we Włoszech albo w Chorwacji. W miarę przyjemnie. I tutaj tak chwilowo jest nawet troszeczkę czyściej, nie?
Mhm.
Bo tak, to syf jest taki sam jak w tej naszej miejscowości Golem. Śmieci leżą tam wszędzie. W pierwszej części naszego wyjazdu skupimy się tak bardziej na wybrzeżu, ale musicie wiedzieć, że Albania to nie tylko wybrzeże i być może tej najpiękniejsze są góry. Albania to w 70% górzysty kraj. Także pewnie znajdziemy troszeczkę czasu i odjedziemy trochę od wybrzeża. Tam z tyłu też widać już jakieś takie stare mury. Akurat mamy, moi drodzy, tabliczkę, że w prawo amfiteatr jest rzymski, a później dalej chyba przejdziemy sobie tą uliczką w stronę wybrzeża. Mam nadzieję, że tam nas poprowadzi w stronę wybrzeża. To co, idziemy zobaczyć te ruiny. No i dotarliśmy tutaj do środka, nie będziemy wchodzili. W sumie mamy to jak na patelni. Sami widzicie, jak to wygląda. Ruiny dawnego amfiteatru rzymskiego.
Durres to tętniące życiem portowe miasto z bogatą historią sięgającą starożytności, założone w VII wieku przed naszą erą. Przez krótki czas po uzyskaniu przez Albanię w 1912 roku niepodległości był stolicą kraju. Jest to drugie co do wielkości miasto Albanii i stanowi ważny ośrodek gospodarczy oraz turystyczny. Główne atrakcje miejscowości to rzymski amfiteatr, największy na Bałkanach, który mógł pomieścić do 20 tysięcy widzów i służył do walk gladiatorów, a także zamek Durres i Muzeum Archeologiczne.
Tutaj prawdopodobnie jest ta wieża wenecka.
Na rądku pomnik. Już dalej niestety nie mogę powiększyć. Dobra, idziemy na wybrzeże. To jesteśmy przy porcie. Po drugiej stronie mamy jakąś wycieczkę. Stoi koło jakiegoś pomnika. A tu na rondzie stoi Neptun albo Posejdon. Jeden czort. Dotarliśmy, moi drodzy, na wybrzeże. Zrobimy sobie tutaj jeszcze spacer wzdłuż wybrzeża Adriatyku. Tam w dali zaraz dojdziemy. Jakiś pomościk, molo. Ale tutaj jakąś zgnilizną wali. Wali tu smrodem trochę, co Madziuś? Zgnilizną, kurwa, takim szambem bardziej. Takie szambo trochę, co? Tak? A to duża ryba musiała być zdechła. Albo dużo zdechłych ryb. Się zastanawiam, co to przedstawia. Czy jakiś instrument ludowy, muzyczny? Czy to fajka? Każdy szanujący się rybak na pewno miał fajkę. A tu muszla ślimaka. Mała i duża. Też z tej strony to miejscami wygląda jak kupa. Nie?
Tak. No.
Ale to muszla. I w muszli butelki. I to fragment takiej trochę lichej plaży. I naprawdę tutaj byłoby w miarę przyjemnie. Już nie mówię o zapachu, bo to różnie bywa, nie wiadomo skąd to się przyplątało. I byłoby to naprawdę ładnie, zobaczcie. Tu okolica, tu kawałek, no nieduża plaża, ale piaszczysta. Gdyby nie te śmieci, no. Tu pewnie bezdomny Azor wygrzewa się na słońcu.
Tam drugi do wody sobie wchodzi.
Aha, jeden. A to jeszcze dwa w cieniu. Trzy. Witamy w Albanii. A tutaj trafiliśmy na wycieczkę z polskim przewodnikiem. Wiemy, dlaczego śmierdzi. Jak to są statki, to wyrzucają ryby i stąd ten smród. Miałeś, Madziuś, rację. To nie szambo, tylko zepsute ryby. Liczyłem, że to będzie wycieczka z Polski. Na każdym kroku tutaj spotykamy naszych rodaków. Na każdym kroku słychać język polski. O, w końcu tutaj jest ładnie. Ciepłe morze. Tylko no, gdyby nie ten syf, no ale to na pewno słyszeliście nieraz, że jest tutaj sporo śmieci zalega. Nie, tutaj taki dziwny wynalazek. Niby to molo, takie zabudowane. Nie wiem, czy tam da radę gdzieś wejść. Tam samochód widziałem. Zaraz zobaczymy. Tutaj macie jakieś restauracje, pizzerie, włoski bar. Uważaj, uważaj, Madziuś. Nie pośliznij się, bo to szkoda wakacji. Ubezpieczenie mamy wykupione, bo to zawsze warto o to zadbać. Nigdy nie wiadomo, co może się stać, więc lepiej te parę groszy, parę złotych zapłacić i mieć spokój. Tutaj też na każdym kroku nowe budynki powstają, prawdopodobnie hotele. No i sporo się tego buduje, tylko żeby to też się nie zamieniło w taką Chorwację, bo jak słyszałem, to też tam ludzie narzekali, że zbyt wielu turystów, gówna pływające w morzu, no i pewnie jeszcze więcej śmieci by tu doszło, a ich naprawdę nie brakuje. To jest największy chyba minus Albanii. Tak się zastanawiam, czy z tej strony będzie taki portu, taki porządny deptak, czy ciekawiej jest z drugiej strony. Nie wiem, na spontanie tu tak przyjechaliśmy.
Tutaj za chwilę przed nami jakiś fajny punkcik widokowy może będzie, to się rozejrzymy. Patrzcie, gościu, jaką rybę ciągnie. Aż mu się kij złamał. Dotarliśmy tu na taki punkcik widokowy. Ale myślę, że jeszcze się przejdziemy, Madziuś, co? Tam z drugiej strony tego portu. Widzę, że tutaj też w Durres sporo pomników. Może nie tyle, co w Skopje w Macedonii Północnej, ale co parę metrów coś się tam znajduje. Psy sobie odpoczęły. Teraz chyba wyszły na żer. Dobra, teraz postaramy się przejść na drugą stronę portu i zobaczymy, jak tam wygląda wybrzeże. Idziemy na razie wzdłuż portu. Dosyć długo szliśmy, moi drodzy, wokół portu, ale w końcu się udało przejść na jego drugą część. I jesteśmy z drugiej części przy plaży, ale musimy chwilę sobie odpocząć. Także zatrzymaliśmy się na jakiegoś drinka. No, ciepła, ciepła woda. Posiedzieliśmy chwilę. Teraz przejdziemy się troszeczkę plażą, później bulwarem. Sporo ludzi, sporo leżaków, ale najważniejsze, że woda ciepła. I takie loże VIP do wynajęcia. Ale jak widzicie, tutaj plaża jest zdecydowanie dłuższa. Ludzi też trochę jest.
I tak, moi drodzy, wygląda Durres. Plaża, hotele. Dalej już nie idziemy. Będziemy powoli zawracali do auta. Kurwa, ach, jakiegoś śmiecia wdepłem. Śmieć, śmieci to rzeczownik, który najczęściej pojawia się w tym filmie. Jesteśmy już gdzieś w pobliżu auta. Dzisiaj tak zrobiliśmy około 15 km przynajmniej po Durres. Najgorszy odcinek drogi to był wzdłuż portu. Słońce trochę przygrzewało, jest dzisiaj około 30 stopni. No tam szliśmy trochę jak na patelni. Także powoli żegnam się z wami, moi drodzy. I pewnie zobaczymy się w jakimś innym nadmorskim, albańskim mieście. Do zobaczenia, hej!